Witam dzisiaj w studiu, gościmy panią Magdalenę Sułek-Domański, koordynator Koalicji do Spraw Bezpieczeństwa Pracowników Służb Komunalnych, a jednocześnie dyrektor do spraw komunikacji w grupie Eneris. Witam panią.
Dzień dobry, witam Państwa.
Służby komunalne w obecnym sytuacji pandemii koronawirusa stoją na pierwszym froncie, albo przynajmniej na czele frontu walki z tym koronawirusem, a na pewno z likwidowaniem pewnych skutków, które są choćby w postaci odpadów powstają. Proszę mi powiedzieć, jak służby komunalne i przedsiębiorcy pracujący w tych przedsiębiorstwach sobie radzą w obecnej sytuacji? Czy oni są szczególnie narażeni na zakażenie?
Jest dokładnie tak, jak Pan powiedział, czyli tak naprawdę pracownicy komunalni w tym momencie są na pierwszej linii frontu i niezależnie, czy mówimy tutaj o pracownikach, którzy mają kontakt z odpadami, czy pracownikach, którzy dostarczają nam do domów choćby wodę, oni tak naprawdę nie mają home office, nie będą pracowali zdalnie, muszą być na posterunku i tym bardziej zachowanie płynności w ich pracy jest tak ważne. Jest dodatkowo jeszcze kilka oczywiście czynników. Przede wszystkim jeśli chodzi o zbiórkę, ale też jeśli chodzi o sortownię, o tym nie zapominajmy. Pracownicy mają potencjalny kontakt z przedmiotami, które są zakażone. Pamiętamy o tym, że według WHO nawet 9 dni na przedmiotach może utrzymywać się wirus. W związku z tym w momencie, kiedy mamy jasną informację, że odpady z zbiórki komunalnej mamy, niezależnie czy ona jest z kwarantanny czy nie, mamy traktować tak samo, tak samo odbieramy czarny pojemnik, to my tak naprawdę nie wiemy, czy ten pracownik ma kontakt bezpośrednio poprzez zużyte rękawiczki, maski czy przedmioty z wirusem, czy ich nie ma. To jest ogromne zagrożenie i to samo dotyczy pracowników sortowni, dlatego apelujemy choćby do mieszkańców, żeby w tym momencie plastikowe naczynia jednorazowe czy rękawiczki wrzucali do odpadów zmieszanych, do czarnego worka dobrze zaciśniętego, właśnie po to, żeby osoby na sortowni nie miały do czynienia, nie miały możliwości kontaktu z tymi odpadami. Z drugiej strony oczywiście jest tak, że pracownicy pracujący na śmieciarkach, kierowcy ładowacze, codziennie wyjeżdżając w miasto mają ten kontakt z mieszkańcami. Ciężko jest utrzymać dystans 2 metrów. Choćby wczorajsze nowe rozporządzenie, które mówi o tym, że ma być przynajmniej 1,5-metrowy dystans między pracownikami w firmach. W jaki sposób mamy to utrzymać w momencie, kiedy mamy trzyosobowe załogi w śmieciarkach i już mamy tutaj kolejne problemy.
Tak.
Więc
Podobnie na liniach sortowniczych przecież te osoby stoją blisko siebie i trudno, żeby stały dalej.
No, bardzo często one są, powiedzmy, że big bagami oddzielone. Jeśli jest między nimi przestrzeń dwóch big bagów, no to już jest całkiem dobrze, bo to jest ponad 2 metry. Jeden big bag, no to już powiedzmy, że jest trochę gorzej. Sprawdzaliśmy to na naszych kilku sortowniach, raczej na wyciągnięcie dwóch rąk odległość jest zachowana, więc raczej z automatu to powinno faktycznie funkcjonować, aczkolwiek jest bardzo, bardzo różnie. Pamiętajmy też, że nasi pracownicy dotykają choćby klamek w altanach, dotykają pojemników, które znowuż były dotykane przez innych mieszkańców, więc nawet jeśli nie mamy tego kontaktu bezpośredniego w danym momencie, to pośredni poprzez te wszystkie przedmioty kontakt cały czas jest. A niestety, co by nie mówić, zbiórka odpadów musi być utrzymana. To jest warunek absolutnie konieczny do tego, żeby utrzymać pewien poziom sanitarny w naszych miastach.
Proszę mi powiedzieć, no, z punktu widzenia pani firmy, która, no, firma działa w wielu miastach kraju, czy zauważacie już w związku z pandemią koronawirusa powstawanie różnych mitów na ten temat wśród pracowników? Czego się boją? Czy słusznie? Jak też ewentualnie no, próbujecie tłumaczyć, walczyć z tymi mitami, żeby jednak ta ciągłość pracy była cały czas podtrzymana?
No właśnie, tutaj dotyka Pan ciekawego tematu w ogóle świadomości BHP w branży, bo tak naprawdę poziom strachu, myślę, że nie tylko w naszej firmie, nie tylko w Eneris, ale w każdym człowieku zależy od ilości wiedzy, którą mamy na dany temat.
Mhm.
I akurat u nas bardzo dużą wagę od 5 lat przykładamy do kwestii BHP. Robimy szkolenia, mamy filmy. Tak naprawdę nasi ludzie są przyzwyczajeni do tego, że o BHP się mówi, że są szkolenia, że raz w roku są dodatkowe jeszcze szkolenia, że są filmy, że są instruktaże, że są, nie wiem, kursy pierwszej pomocy. Dla nich jest to coś w miarę naturalnego. Ale tak jak obserwuję firmy w ramach na przykład koalicji BHP, to właśnie potrzebna jest wymiana informacji i taka stała edukacja, dlatego że pracownicy, którzy do tej pory może mieli na początku, bo musieli, bo tak jest prawem wymagane szkolenie BHP, ale potem o tym się nie mówi, nie przypomina na co dzień tak naprawdę, no to trudno człowieka nauczyć w takich warunkach pewnej uważności, pewnej staranności dotyczącej bezpieczeństwa. I stąd w momencie, kiedy pojawiła się kwestia koronawirusa, niektóre nasze spółki tak naprawdę zabezpieczyły już pracowników w rękawiczki, w maski, w płyny w okolicach 4-5 marca, czyli jeszcze jak było dosyć daleko do takich nagłośnienia całej sprawy. W połowie miesiąca tak naprawdę nasze spółki już były zaopatrzone, nasze spółki już były po szkoleniach dodatkowych dla pracowników, podczas kiedy wiem z doświadczenia i z informacji od innych firm, że to dopiero raczkowało. Co więcej, pamiętajmy o tym, że bardzo wiele firm z naszej branży de facto ma bardzo ograniczone zasoby ludzkie, jeśli chodzi o BHP.
Ten BHP-owiec przykładowy jest na fragment etatu. W momencie, kiedy on zazwyczaj przychodzi raz na tydzień, na kilka godzin, to ciężko jest wdrożyć pewne procedury, pewne standardy, które wchodzą nam w nawyk i dzięki którym jesteśmy bezpieczniejsi w takim momencie jak teraz. Co ciekawsze jeszcze bym powiedziała, to to, że słyszałam o przypadkach nieodosobnionych niestety, że w momencie, kiedy teraz firmy potrzebują najwięcej tej opieki związanej z bezpieczeństwem sanitarnym, z higieną, w tym momencie BHP-owcy są wysyłani na zaległe urlopy czy na home office. W momencie, kiedy oni właśnie teraz powinni być na bazach, teraz powinni chodzić za tym jednym, drugim, trzecim pracownikiem, uświadamiać, przypominać, po to właśnie, żeby wzbudzić to poczucie bezpiecznego miejsca pracy.
Mhm. No, wiele firm nie miało, a praktycznie nikt z nas nie miał takich doświadczeń, jak sobie w tym okresie takim bardzo szczególnie trudnym radzić. Także ta wymiana doświadczeń i te dobre praktyki są szczególnie ważne, aby i chronić pracowników, a także utrzymać ciągłość pracy zakładów. Także warto chyba czerpać wiedzę teraz to tylko przede wszystkim z wymiany doświadczeń, ale jednak pewnych takich no, pomysłów na doszkalanie się, na pozyskiwanie wiedzy takie teraz już ad hoc. Jak pani myśli, czy coś może być pomocne?
Znaczy, zdecydowanie w tym momencie, w momencie, kiedy nie mamy żadnych procedur, kiedy pierwsza tarcza kryzysowa w żaden sposób nie objęła naszej branży, w momencie, kiedy tak naprawdę w tym teraz nawet nie wiemy, jak działać, wiemy, że wchodzą pewne przepisy, ale one też zanim zostaną rozpoznane, choćby przez jednostki samorządowe, to mija bardzo dużo czasu, no to w tym momencie jedyne co mamy, to mamy siebie nawzajem. I nie ma czegoś takiego, że konkurujemy ze sobą w dobie pandemii, jeśli chodzi o jakąś wiedzę. Absolutnie. W tym momencie jest czas, żebyśmy tą wiedzę sobie wzajemnie przekazywali. Ja widzę, jak to działa w koalicji BHP, czyli w momencie, kiedy mamy kilka firm, czy właściwie rozproszonych po całym kraju, od Jeleniej Góry przez Kalisz, Warszawę, czy nawet na Pomorzu. Każdy z nas w momencie, kiedy mamy hasło na przykład edukacja, każdy dorzuca pewien element wiedzy i z tego tworzymy artykuły, które choćby właśnie na portalu komunalnym są publikowane. Oczywiście ta wiedza jest po kolei zbierana, po kolei spisywana i publikowana przez państwa. Z drugiej strony w związku z tym potrzeba takich dużych bloków tematycznych, na przykład takich szkoleń, które będzie 3 kwietnia dzięki Państwa wydawnictwu zrealizowane, bo to jest taka jedna duża pigułka wiedzy. Jeśli ktoś nie ma czasu czytać, nie ma czasu monitorować mediów, to takie szkolenia są bardzo potrzebne. One zbierają wiedzę, a jednocześnie dzięki temu, że obecni są na nich praktycy, no to pozwala też zweryfikować pewne konkretne pytania, z którymi się spotykamy.
Tak, to jest istotne. My organizujemy, tak jak Pani wspomniała, 3 kwietnia takie spotkanie, takie szkolenie w formie właśnie online. Państwo będziecie jednym z uczestników, tak moderatorów i będziemy liczyć też na Wasze doświadczenie, też zebrane w ramach koalicji BHP. Także to zapraszamy też na to spotkanie.
Na pewno bardzo chętnie się tym doświadczeniem podzielimy, ale też bardzo prosimy o to, żeby przygotować sobie pytania, może na które Państwo nie znaleźli odpowiedzi w artykułach, które do tej pory były publikowane. Publikowaliśmy teksty zarówno o edukacji, jak i takie szczegółowe już wytyczne związane z branżą. Wczoraj do publikacji poszła pierwsza część bardzo szczegółowego dokumentu na temat dezynfekcji, jutro będzie kolejna, ale może są jakieś tematy, które Państwo chcieliby jeszcze zgłębić i tak naprawdę my przygotowujemy w tym momencie i jako koalicja, i jako Eneris bardzo dużo różnych materiałów też dodatkowych dla mediów, choćby w tym momencie opracowujemy duży materiał na temat masek, czy trzeba je nosić, jeśli jakie, to czy z certyfikatem, czy zwykłe maski, które szyjemy, są wystarczające, więc może mają Państwo też inne pytania. Zachęcam do tego, żeby je zebrać, żeby mieć je przygotowane na spotkanie 3 kwietnia i żeby je po prostu zadać. Będziemy wspólnie weryfikować.
Jeszcze raz dziękuję za tę poradę. Myślę, że wspólnie damy radę wirusowi, a przynajmniej na tym naszym polu komunalnym.
Zdecydowanie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.